Miasto Puławy przystąpiło do sporządzenia gminnego programu rewitalizacji. Działaniem poprzedzającym sporządzenie tego dokumentu jest diagnoza miasta, na podstawie której wyznaczono obszar zdegradowany oraz obszar rewitalizacji. Zgodnie z zasadami wyznaczenie obszaru rewitalizacji może być podstawą do wspierania go przez fundusze unijne, jak również ze środków krajowych. Celem rewitalizacji ma być pobudzenie i uruchomienie mechanizmów rozwojowych dla wyznaczonego obszaru. Projekt uchwały jest poddawany konsultacjom społecznym w zakresie obszaru zdegradowanego i obszaru rewitalizacji.
Przystąpiliśmy do opracowania gminnego programu rewitalizacji miasta do roku 2030, ale takim krokiem wstępnym jest wyznaczenie obszaru zdegradowanego w naszym mieście, czyli takiego, gdzie występują wszystkie te czynniki, które jakby hamują rozwój, czy społeczne, ekonomiczne, czy choćby związane z infrastrukturą drogową. Więc w tym momencie jakby trwają konsultacje uchwały, która taki obszar wyznacza. Tam są wskazane 4 podobszary. Wszystkie informacje na ten temat, włącznie z mapkami, można znaleźć na naszej stronie internetowej www.puławy.eu, a także w Biuletynie Informacji Publicznej. Natomiast konsultacje będą trwały do 16 lutego. Jakby obejmują wszelkie formy, elektroniczną, tradycyjną. Takie formularze można znaleźć u nas na stronie, przyjść do urzędu, złożyć lub wysłać mailem lub za pomocą specjalnego formularza. Ale zachęcamy też do wypełnienia ankiety, która znajduje się na naszej stronie internetowej i właśnie obejmuje te wszystkie 4 podobszary. Mieszkańcy, którzy tam mieszkają, mają możliwość wypowiedzenia się, jakby zgłoszenia nam swoich uwag czy przekazania danych, które będziemy uwzględniali w całym raporcie i w programie rewitalizacji. Stąd zachęcamy do aktywności, ponieważ to jest również szansa w przyszłości na pozyskanie funduszy zewnętrznych, aby ten obszar jakby zrewitalizować, doprowadzić do takiego stanu, aby również rozwijał się jak inne części miasta.
Uwagi do projektu można zgłaszać do 16 lutego. Jest on udostępniony na stronie internetowej Urzędu Miasta Puławy. Tam też można znaleźć wszystkie szczegóły dotyczące tego projektu.
Go GSM. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go GSM, ulica Generała Fieldorfa Nila 2, Galeria Nowa. Oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.